Do przodu, żółty!
Ała!
Do przodu!
Dawaj!
Szybko!
Dawaj, Dranhis!
Szybko, masz wodę, to
Idziesz do przodu!
Ała!
się wywalisz. Dobra, żyjesz. Stój, stój, stój!
5 serc mam, już.
Stój tu, stój tu, stój tu, stój tu.
Stój.
Gdzie ja jestem?
Stój. Słuchaj. Musisz przeżyć i się uwolnić, rozumiesz? Musisz uwolnić siebie i swojego widza. Ale żebyś nie miał za łatwo, jeden z naszych łowców będzie chciał cię zabić. A jak ci się nie uda, to widz zostanie wysadzony, a ty zginiesz. Rozumiesz? Masz 15 minut. A my, śmieszny,
To ile?
My lecimy po prostu, stary.
my lecimy na trybuny pooglądać, jak sobie poradzisz.
Powodzenia, 15 minut. Nara!
Cześć!
Ale...
Dranhis!
Co, już zaczynamy?
Dranhis, chodź tu! Cześć, co? Nie mogę się doczekać.
Co ty robisz? O nie!
Dranhis, no chodź tu.
O, jak mi się łapy trzęsą, co to jest?
O, bez seta jesteś, jak przykro.
Ja pierdzielę, ała, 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 ała. O, ała, ała, ała.
Gdzie ty?
O!
Tutaj. Fuck, oj.
O nie.
Dobra, schodzę.
Ale mi serce bije, zostaw mnie.
Dranhis, no chodź. Dranhis.
O nie.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
O nie, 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 nie.
Widzę cię. O, jest i Dranhis nasz. Chodź tu.
O cholera, o cholera, o cholera.
Jak się będziesz czuł, że widz zostanie wysadzony, a jego szczątki zostaną rozsłane na całej galaktyce?
Mogę z wami nie iść, dlaczego z wami poszedłem?
Dranhis!
O nie.
Chodź!
Co to jest?
Co perłę miałeś? Ale Kapi też ma perłę.
O, o!
Dranhis!
O cholera. Nie, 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 nie.
Dranhis! Dranhis! Potka, oj, oj.
Zostaw mnie, Kapi, co ja ci zrobiłem?
O nie, Spina to wyrzuciłem, czemu?
O, nie, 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 nie.
Dranhis!
Gdzie ja?
Ślepy zaułek chyba, co? No kto by się spodziewał tego? Kto by się spodziewał?
Znaczy, gdzie? Jak się stąd wydostać?
No kto?
Jest wyjście, jest wyjście, jest wyjście.
O nie, duszę się!
O. O, cholera.
Dobra, Dranhis? Dranhis?
Zostaw mnie, zostaw mnie, ty morderco. Co to było?
Chyba nie będzie ciekawe jak twój co jest? Co się stało? Co jest?
Wy mówi... Ja nie wiedziałem, że tutaj są jakieś pułapki.
Nie! Fuck! Fuck! O nie, prawie... Tak, pewnie zaplanowane to było. Co jest w naszym więzieniu, że tak się stało?
Jak zaplanowane, wy to robiliście.
O co tu chodzi? No właśnie, co jest? Dranhis? O, ktoś tu w świątyni sobie stoi.
O nie.
Niedobrze, mój miecz jest coraz bliżej twojej skroni.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Chodź tu. Fuck.
O nie. O fuck.
Dostał. Dranhis. Palisz się chyba, co?
O!
O, twój widz. Uuu. Chyba nie fajnie by było, jakby sobie wybuchł nagle.
Ty jesteś psychopatą.
Chodź tu. Chodź tu! Nie! Fuck. O, koń. Koń Rafał.
Ja chcę do tej świątyni iść.
Ha.
O, skrzynka.
Dranhis. Nie.
Co tu jest?
Fuck.
O kurde. To mi się nie przyda.
Dranhis. Tak, teraz? Teraz?
Nie, nie, nie dasz rady, nie dasz rady.
Chodź tu!
Fuck, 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 fuck.
Chodź tu!
Nie, nie.
Nie. Fuck.
A!
Nie. Kurde. Nie, nie, nie.
Dobra, widzę cię, widzę cię. Oj.
Jakim cudem ty tak szybko się budujesz?
Chodź tu. Lata praktyki, chłopie. Jestem bob budowniczy. Nikt to mnie uczył. Chodź tu, chodź tu.
A, nie, nie.
Chodź tu.
Jak mam uciec?
No nie, plącza, głupie plącza.
Jak ja mam uciec?
Nie, fuck.
Dobrze, dobrze, baguj się.
Nie mogę, nie mogę, te plącza są przeciwko mnie, ta mapa miała...
Uda mi się, uda mi się, uda mi się.
Nie. Fuck. Ta mapa miała być przeciwko tobie, a nie przeciwko mnie.
A.
O co tu chodzi? O, Tarzan, widzę, że w Tarzana się bawisz.
A.
Nie, fuck. Nie.
O nie, o nie, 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 nie.
Padłem.
O źle, o źle, o źle, o źle.
No nie. Strzelam. Nie.
Dobra, chyba cię zgubiłem.
Gdzie on jest?
Nice.
Sagi, jak myślisz, uda mu się zdążyć, czy nie?
Nie ma opcji.
Gdzie ty jesteś? Ja pierdzielę, ale tu jest...
Dobra, no znajdź mnie, może mnie kiedyś tam znajdziesz.
Jak widzicie, udało mi się zgubić łowcę, ale nadal nie wiedziałem, co tu robię, ani jak się stąd wydostać.
Wiem, wiem.
Więc postanowiłem, że wrócę do ruin i tam się podbuduję do góry, żeby zobaczyć, co znajduje się wokół mnie.
O, jest! Dobra, widzę cię, strzelam.
O cholera, nie, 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 nie.
Fuck. Fuck. Proszę. Teraz.
Gdzie ja jestem? O, skrzynka!
Co jest?
O cholera, tak blisko jesteś?
Dranhis, widzę cię. Ja już się podbuduję szybciutko do ciebie.
Nie, nie, nie. O kurde.
I się przywitasz z moim mieczem. I się przywitasz z moim mieczykiem.
O, nice, nice. Odejdź, Kapi. Fuck, strzału nie mam, cholera.
Dranhis.
O nie, nie.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Udało się! Nice!
Gdzie ty? Co jest? Czemu ty nie zginąłeś? Dranhis.
Fuck.
Fuck. No głupie plącza. Dranhis. O, dobra. Widzę cię.
O nie, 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 damy radę.
Co robisz? Czy mam cię zastrzelić? Nie, fuck.
O nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Fuck. Fuck.
O, ta potka jest irytująca, nie mogę budować.
No co jest?
Nie, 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 nie.
Dostał. Chodź tu, chodź tu. Fuck.
O cholera, nie, dobra.
Dostał.
Jakim cudem, nie, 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 nie.
Dranhis, Dranhis.
Jakim cudem?
Chodź tu. Nie, fuck. No, dostań w końcu. No. No, nie, pierdzielę ten łuk.
O,
Co ty chodzisz jak Mojżesz po wodzie?
to niezły łowca, kurde.
Dranhis, chodź.
Bye, bye.
Skąd ty masz łódkę? Nie, fuck.
O, nice.
Dranhis.
A, co ty robisz?
Cześć, cześć.
Nie, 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 nie.
Dranhis.
Nie, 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 nie.
Dranhis.
O. Okej.
No nie.
No nie!
<laughs> Dranhis!
Jak ty? No, przestań mi rozwalać łódkę!
Dranhis! Chodź tu!
Na ile ja jeszcze, ile ta potka jeszcze trwa? Jak to minutę? Fuck, nie, ja nie dam rady, muszę cofnąć.
Chodź tu!
Fuck.
Dobra, Sagi, ja obstawiam 42 emeraldy oraz 28 sztabek złota, że jednak uda mu się wygrać.
Ja obstawiam owca.
Okej, ambitnie.
Sorry, Maciuś, ale musiałem cię zlikwidować. Gdzie ty jesteś? Dranhis? Dranhis? Dranhis?
A i tak jeszcze, zapomniałem ci powiedzieć, że jedynym sposobem, żeby otworzyć drzwi od celi, jest znalezienie dźwigni, która jest ukryta gdzieś na terenie poligonu.
Co? Gdzie ty jesteś? Halo? Jakiej dźwigni? No świetnie, jeszcze mam dźwignię znaleźć. Wiedziałem, że muszę znaleźć dźwignię, ale z takim setem to dużo bym nie zrobił. Więc postanowiłem, że wrócę do piramidy i zobaczę, co się tam znajduje. Powiem szczerze, że byłem bardzo zadowolony.
Słyszę go gdzieś.
O nie.
Oj, ktoś dostał z łuku. Oj, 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 oj.
Zostaw go! Nie ruszaj go.
Za niedługo koniec Dranhisa i cię nikt nie uratuje. Jak przykro. Oj, oj, oj.
Zostaw go, nie ruszaj go.
Oj, oj.
Ja tylko zobaczę, że go dotknąłeś, to pożałujesz.
Już za późno, ma dwie strzały.
Jak słyszycie, Kapi zaczął znęcać się nad widzem, więc musiałem się sprężyć, bo jakby TNT go nie zabiło, to łowca.
O, tym to przypalę. Kapi, gdzie ty jesteś?
Niedaleko. Czekaj. Dranhis!
Co jest?
Cześć!
Co? Nie!
Czemu się mnie nie spodziewałeś tutaj?
Nie, nie, nie!
Co? Fuck, chodź tu! Chodź tu!
Co ty, jak ty mnie znalazłeś?
Chodź tu! Nie! Fuck!
A, tak jest, dobra, dobra.
Perła, perła!
Fuck, cholera, cholera.
Chodź tu!
Nie.
Fuck, palę się.
O.
Nie. Dranhis! Nie, nie!
Nie, moja lawa! Cholera, nie, to nie tak miało być.
Chodź tu!
Maców nie ma, maców nie ma.
Chodź tu!
O nie. O nie.
Tutaj tak głęboko. Chodź tu!
O nie.
Chodź tu!
Nie da się pod wodą tego stawiać. O nie, nie.
Chodź tu! Nie!
Czemu tu wszędzie jest woda?
Czemu ja nic nie widzę?
5 minut mu zostało.
Nie, muszę stąd w inny sposób wyjść.
O nie. Kapi, nie, nie dasz, nie dasz!
Nie, nie ma opcji. Powietrze.
Alien, trzymaj się!
Udało mi się wykiwać Kapiego, ale nie postanowiłem marnować czasu, tylko zacząłem szukać dźwigni, która pozwoli mi uwolnić aliena. Długo nie musiałem szukać, ale nie spodziewałem się, że zrobią tam trapa.
Jest, co to było?
Chodź tu. Chodź tu.
Ty już jesteś za mną, no zostaw mnie, co ja ci zrobiłem?
Chodź tu.
Nie.
Chodź tu, trafię cię. Nie. Fuck. Chodź tu. Tu. Co jest?
Jakim cudem ty nie dostałeś?
Haha, to się nazywa zbroja. Co za plącza?
Nie.
Cały czas mnie denerwują.
Dobra, zmylony zostałeś, nice.
Fuck. Dobra, zaraz wbiję ci miecz prosto w plecy. Jak się z tym czujesz? Za 3, 2, 1.
Bardzo dobrze.
No nie, fuck. Co tu jest? Netherite'owy set? Co to? Ja chcę to. Biorę to.
Gdzie to jest? Gdzie jest mój totem?
Nie. Fuck.
<laughs> No dawaj!
Chodź tu. Nie. Fuck.
Uciekaj! No bo cię gonię w sumie.
Mało. Nie, nie. Nie, dobra.
O, skąd ty masz refa?
Muszę zjeść. Muszę zjeść, nie.
O, fuck. Które lepsze? To jest lepsze. Dawaj, Kapi, dawaj, dawaj!
Dranhis. Chodź. Nie.
A!
Fuck.
Dawaj, dawaj, nie dasz rady.
Nie, nie. Nie.
Dawaj, dawaj. Co, ty heala masz?
Nie.
O nie. Dobra, jak ty masz heala, to ja nie ryzykuję.
Muszę zjeść. Chodź tu, Dranhis. Szybciej, no szybciej. Szybko, szybko.
Materiały, materiały, materiały potrzebne są.
Perła. Proszę, wybaw. O, cześć. Ha.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Cześć, Dranhis. Chodź tu.
No jaki, ile ty masz tych pereł?
Jeszcze 70.
Jakie macie jakieś szanse w ogóle z tobą?
Chodź tu.
Fuck, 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 fuck.
Chodź tu.
Źle, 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 źle.
O, to trójząb. Też sobie wziąłem. Co tu? O, to sobie wezmę.
Obsydian! Zostaw ten obsydian! Nie, nie.
Chodź tu. Co? Perłę? Nie. A, tutaj.
O. Jak? No nie!
Chyba cię perła nie tak tepła, co?
Nie, nie! O nie, nie.
Chodź tu. Nie. Co jest?
O, o.
Nie, trochę jest daleko. Dobra, gonię, gonię.
Jak słyszeliście, nie zostało mi dużo czasu. Postanowiłem więc, że zrobię trapa na Kapim, który był bardzo skuteczny.
O, tak mało żelaza. O, jeszcze jedno. Dobra.
Nie dałeś mi innego wyboru, Dranhis.
Co? Co?
Nie dałeś mi innego wyboru.
Fuck.
Dranhis!
Nie!
Co jest? Cześć!
Nie, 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 nie.
Chodź tu. Chodź tu.
A! Nie, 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 nie.
Nie. Chodź tu.
Co to jest za damage?
Co to? Nic nie widzę. Niedobrze. Co jest? Gdzie ja jestem?
Ja!
Co? Co? Nie.
Leć! Nie, nie, nie!
O co tu chodzi?
Lecisz, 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 dedasz!
Nie. Nie!
Dednąłeś? Nice! Dobra, idę po widza. Mało, mało czasu. Było ciężko. Idę do ciebie. Alien! Płynę!
Dawaj, dawaj go, Sagi, gonimy go!
Dawaj,
Dawaj!
O nie!
dawaj, dawaj.
Zatrzymaj się, Dranhis, stój!
Nie, wygrałem! Alien, wychodź! No nie, wygrałem, co wy robicie?
Nic nie wygrałeś!
Bij Dranhisa.
Uczciwie wygrałem wasz zakład.
Aliena zaraz. Alien nie... Nie, nie bij go z miecza, bo zabijemy go.
Daj, z łuku strzelam. Z łuku.
Łuk nie działa, chodź tu perłą.
Pamiętasz, jak powiedziałem to?
Mogłem z wami nie iść, dlaczego z wami poszedłem?
Tutaj masz filmik, co by się stało, gdybym z nimi nie poszedł. Powinieneś go obejrzeć, ponieważ trzyma o wiele bardziej napięciu niż ten filmik.